Siemanko w mojej kuchni! Żartowałem, moi drodzy, to jest bez kozery trzeci raz, że ja to nagrywam. Abo pies drze pysk, abo ginę pięć razy pod rząd i mi wstyd to pokazywać, abo mi się siku chce, abo zaro dostana do ciulca. Naprawdę, grajmy już. To jest Medal of Honor, który wam się bardzo podoba, mi się dobrze gra i jak chcecie więcej Medal of Honora, to piszcie komentarze, łapkujcie, bla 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 bla. Ciulomy. Dobra. Flieger japoński, przefurk nad głowyma. A, taka to walka w buszu, moi drodzy, taka to walka w buszu. Dobra, napieramy, bo ja się nie boję. Co się dzieje? Eee! Ciulło. Niczym... Ło! Miałem tu zrobić nawiązanie do pewnej katastrofy, ale z drugiej strony to się powstrzymie, bo to są niewygodne mocno tematy. I ostatnia kula is for you. Nic nie zmarnowane. Idealnie. Eee, to jest karabin snajperski. To jest taka taka ciulawka taka. No ale na bliższy dystans, wiecie, jak robią swoje, przepraszam, banzai szarże, to zawsze można dobić takiego delikwenta. O, w dupę go tutaj, w dupsko go strzelić. Po robocie. Tylko to jest, to jest mały kaliber. Oni tu ginąć od tego za bardzo nie chcą. Także to taka bardziej symbolika. Ale coś tu można... Pamiętajcie, że ja gram na wysokim poziomie trudności, także tu nie jest aż tak łatwo. Aj, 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 aj. LOL? To była scena jak z szeregowca Ryana, moi drodzy. Traf-, trafiłem go w garnek. Trafiłem go w garnek, a on nic. Niewzruszony. W ogóle szkoda, że nie idzie... O, wolę... Nie, to chciałem. To jest fajne, bo to jest przynajmniej półautomatyk. E, to, moi drodzy, on dostał tutaj po garku, ale kurde, nic mu się nie stało. Nie przejął się za fest. Dobra. Ja bym chciał coś automatycznego, wiecie, jakiegoś Thompsonika, da, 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 albo jakiegoś, e, jest taki japoński karabinek, znaczy karabinek, źle mówię. E, pistolet półautomatyczny nazywa się typ sto. On ma taki bananowy, taki magazynek z boku. E, taki troszkę podobny jest do Thompsona, e, do Stena, tylko te łoże ma tutaj drewniane, nie? I kolbę. Taki fajny, szybkostrzelny, małokalibrowy co prawda, ale szybkostrzelny mocno. Także on by mi się tu do takich walk na bliski dystans przydał. Ale niestety w tym momencie go nie mam.
No i co zrobisz? Buta nie zjesz. Mógłbyś tego bara oddać, kolego. Ja bym tu za bara, to normalnie pociąg komuś z bara. Takie śmieszne żarty dzisiaj będą, moi drodzy, w tym odcinku. O!
Sorry, Sarge. I just...
Co ci się stanęło, chłopcze?
What gives, Rook? Sniper! Take cover!
No panie, ja to wiedziałem, ale i tak jestem zaskoczony.
Watch the trees!
<laughs> Myślałem, że idzie go zastrzelić kiedyś wcześniej, ale niestety nie idzie.
There's a Jap!
No i widzicie? Oni mają chyba jakieś wbudowane w, w, w głowę.
Let's go!
Ale to skośne oczy, to są dziwni ludzie.
Let's go! Let's go!
Są dziwni ludzie. Europejczyk Azjaty nie zrozumie. Dlatego tak się ciężko z ruskimi dogadać.
Watch out! Here they come!
Także tak to wygląda.
Here they come!
Move up, boy!
No here they come. Ci moi to... Oni mają taką skuteczność, że ja bym tu chyba wolał... Zajebiście, dzięki.
Watch your ammo!
Może byście go zabili, co?
Dropped another one!
Może by mnie ktoś uleczył.
Great shot, buddy.
Medyk, Korman.
Doesn't look too bad.
No, nie wygląda najgorzej. Bagnet mi wsadził w dupę. No, to nie wygląda najgorzej, mogło być gorzej, nie?
Get a few more and I'm out, buddy.
Mogła na przykład na mnie spaść bomba, jak potem parę lat później w Hiroshimie.
It missed the artery. You're okay.
Zajebiście. Przynajmniej zbezcześcimy zwłoki, podeptamy. Tyle dobrego możemy zrobić, tylko <laughs> dobrego.
They're moving in!
No właśnie widzę, ale kurde głupie cipska, nie musicie mi zasłaniać. Ja wiem, że ja jestem wy- wyborowym graczem, wybornym. Wyborowym jak ta wódka. Ale mimo wszystko jak chcę strzelać do wroga, to preferuję sytuację, że go widzę.
Heads up, Jack's on the move!
Może ja za dużo wymagam.
Keep moving!
Nie wiem.
Let's take it to 'em!
No, dobra, na razie idzie nieźle. W ogóle ja sobie będę...
Watch it, Tommy!
Gdzie się robi save'a? F dziesięć? F dziewięć? Nie, F pięć. O! Kurde, ja bym wczytał i zaś by było. Umfal jakich mało. No a skąd oni pierą?
Tommy's on the move! Let's go!
Tam jest jeden. A, tego to wypatrzyłem. Kurde, moi drodzy, mówcie mi Niklaus Sokole Oko. Dobra. Cisza, spokój. Tylko w tle nadają jakieś tukany. Albo ciulsko wie, co to tak robi. Takie... Na pewno nie kukułka. Ani nie polski dzięcioł narodowy.
Check above us!
Dobra. Snajperzy pyk pyk. A z, z tyłu to kto mnie niby...
There's one!
Gdzie? Co? Kurde, albo ja mam za ciemny ekran, albo oni mają takie kamuflaże. O, szarża leci. Dobra. Panowie, nie lejcie się ży... No, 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 no. A! Dostał w dupsko. Dobitka. Kurde, bo tutaj nie ma co. W ogóle, gdzie jest walka wręcz? LOL, jak go zbutował. Na pewno gdzieś tu jest walka wręcz. Czy wy może wiecie gdzie?
Give me a hand, Doc.
A no na prawym. Co? Ej, ja nie chcę medyka wcale.
Fix me up.
Aha, bo ja chyba H klikłem. Ała! Nie, no nie zastrzyk! To żeśmy sobie zmarnowali jednego medyka. Ale trudno, przeżyjemy. Dobra, na prawym wale z kolby. To się na pewno przyda. O kurde.
Rook, what are they saying?
They said there's a truck coming. They're gonna move that gun. I guess that answers why he came along. So what do you think, Frank?
Ja myślę, żeby ich oflankować fajnie.
Let's take it out. You and Jimmy go left and take position behind those crates. I'll go right with the Rook.
Zajść ich po cichutku.
You stay here.
Zaczaić się i nagle, moi drodzy.
We'll cover the flanks. Nobody moves until Willie shoots.
Dobra. Nikt się nie rusza, dopóki Willy nie strzeli. Ja wydupię... O, muzyczka. Pan Michael Giacchino. Ja bym coś tu wydupczył, na przykład tamte te beki. Taki numer bym zrobił. Kurde, ta muzyka tutaj, moi drodzy, taki klimat buduje. Superancki. O! Ten cały zaskoczony. Dobra akcja zorganizowana. O, tylko tam jakieś niespodziewane... Dobra, ja się trochę wycofię, bo oni tam se poczynają odważnie. Panie, panie! Pomocy! A! A. Dobra. Wy tu, panowie... Kurde, ja bym się musiał zabandażować. Dobra. Bandażuj się. Ale tam jest hop, tam jest hop po lewej! No, ciulejcie! Dobra. Poszedł, poszedł. Mi się w ogóle wydaje, że na trudnym poziomie trudności... Trudnym poziomie trudności? Trudnym poziomie ciężkości jest więcej wrogów, jak na niższych. Nie wiem, czy mi się zdaje, czy to jest le legitne info. To jest legitne wrażenie. Co? Tak jakby z tyłu słyszałem. Dobra. A ja w ogóle... Mogłem to tak zrobić w sumie.
Spoko zabawa.
Hands up! Tommy lit the candle!
Pana ciulnie.
Fire in the hole!
No, no. No, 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 no. O ja... <gasps> Co? W banie dostał i żyje.
Marine!
Co to za oszustwo obrzydliwe.
That's the last of them! We got them all!
Ja moje, już widzę, jak to jest The Last of Them. Dobra. Weź mnie, gościu, podreperuj, bo szesnaście H P to ja nie polatam.
Anyone see him?
A co on się teraz boi?
I'm going!
Co to za med- medyk, co się w ogniu walki boi leczyć rannego?
Marines coming up!
To trzeba było iść do przychodni rejonowej, a nie na wojnę. No, a jeszcze się scheftał. Pana, no.
I got one more in my bag.
Bez przesady, myłem się w tamtym tygodniu, no bo jeszcze nie było soboty, nie?
Careful, pal. Get a grenade on him!
Dobra.
Okay, back into action.
Ja bym w ogóle tam, przecież ja mam granaciki, a one się marnują. Ja bym im tam posłał jeden, dwa ewentualnie, do trzech. No. To powinno... Tutaj pan oficer. Uważaj! Kurwa. Żółte małpy. No. Masakra. Jakie to są dzikusy. Niklaus się wczuł za bardzo i zaczynają padać kwestie rasistowskie wobec żółtej rasy.
Let me see. Let me see.
Znaczy powiedzieć, że to inna rasa jak nasza, to już pewnie rasizm, nie? Tak to jest.
Here they come, y'all!
Co?
Here they come!
Ej, faktycznie. Mogliście mi to wcześniej powiedzieć. To bym tak jak szalony nie napierał. No dobra. O, oficera mamy. Znaczy, chyba oficer, tak mi się wydaje, że jak... No weźcie go, odstrzelcie, no. No. Kurde.
Hold your fire!
Blablabla.
The last of them!
Ja bym chciał automata jakiegoś. Mimo wszystko.
Let's get 'em! Let's take it to 'em!
Czemu nie mogę kliknąć? O. Dobra, chodźcie do mnie. I napieramy.
We're not out of the woods yet.
Jeszcześmy nie wyszli z lasu, moi drodzy. Ja się czuję bardziej w lesie niż kiedykolwiek. Nie no, dobrze idzie. Jeszcze ani jednego zgona nie było. Także to jest pozytywne.
Muzyka taka, że zaraz będę płakał nad tragicznym losem amerykańskich młodzieńców w trakcie drugiej wojny światowej. Ale ta muzyka piękna naprawdę. To w medalach zawsze było... Jakby nie ta muzyka, moi drodzy, jakby nie ta muzyka, to to by nie była ta sama gra. To w ogóle jakby nie było tej pompatycznej orkiestry takiej, to chwytającej za serce,
Okay, Able team's ready. We'll go on my mark.
to by w ogóle, wiecie, to by nie było to.
This trench is just beyond the waterline, so use grenades to root them up, but keep moving. Do not stop in the water or you're dead. Here we go, boys.
Dobra, boys. Tam granaty miały iść.
Cover me!
Covering fire!
Nie z pistola.
Covering fire!
Jeden. Więcej na razie nie ma. To napieramy. W ogóle tutaj jest dobre to, znaczy dobre.
Suppressing fire!
O kurde bele! Ja go nie widziałem w ogóle. No to spoko. A, ta, sprytnie zrobili sobie stanowisko karabinu. Żółtki. Bardzo sprytnie. No tam konwencja genewska chyba nie obowiązuje, bo my nie są w Genewie, nie? Są my daleko od Genewy. Dobra. Dup stoi się śmiej.
Okay, Able team's ready. We'll go on my mark.
Teraz już będę, teraz już będę na to przygotowany.
This trench is just beyond the waterline, so use grenades to root them up, but keep moving.
Ja nie rzucam granatów, bo te granaty w tej grze są słabe.
Do not stop in the water or you're dead.
Ciulate wręcz one są.
Here we go, boys.
Here we go, boys.
Toss a grenade!
Here we go now. Dobra. Ledwo żeś się chycił.
Careful, Tom!
Dobra.
Let's go!
No, w pupkę.
Forward, advance!
I'm going!
No, advance, advance.
Come on, let's go!
Dobra, come on, let's go.
Watch it!
No przecież walę w niego. Chyba że go jakaś ściana niewidzialna blokuje. Ej, no to są jakieś jaja. Ej, co jest? No. Kurdyno. Dobra. Na te paliki ino się nie nabić, bo to jest ostre.
There's one.
Mnie też konwencja genewska nie obowiązuje za fest. Po prawdzie to tak średnio widzę, w co strzelam, ale strzelam.
A, za swoje nie strzelam, no. Broń zdobyczna. O! O! Moi drodzy, o tym gadałem. Tego mi było trzeba.
Open fire!
Napieramy, nie ma co.
Suppressing fire! Covering fire!
Szkoda, że oni tu tylko nikt nie mają przy sobie apteczek.
Go, go!
To by sprawę ułatwiło.
Advance! Let's go!
Aj!
Keep moving!
Pat.
Advance! Advance!
Pat.
I can't see him.
Dobra.
I need help!
Panie Korman. Chodź pan.
Where's he at? Corman up!
Weź mnie, kolego. Nie można położyć się w wodzie.
Careful, Tom. I only got three more.
A tu jesteś! Aha, dobra. Myślałem, że to tamten mnie e, będzie o... wiecie co.
Let's go!
Tak to możemy strzelać. A nawet z biedra idzie. No i pyk, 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 pyk. Jestem, moi drodzy, przywyknięty do broni automatycznej. Nie do takich zabytków. Tam jeszcze za cesarza. Nie wiem, jacy tam cesarze w Japonii rządzili. Tak mi się powiedziało. Napierajcie! Tu nie ma co ten, tu nie ma co stawać. Dobra, tam obsługa chyba K M U. Wow! Wyeliminowana. Jak widać, tak se. Jakiś tam replacement się znalazł. Że tak użyję zagranicznego słowa. Kurde, oni normalnie... Niektórzy to choby strajfowali, jak... Jak kurde w Quake'u. To jest masakra. Dobra. Może by sobie taką Arisakę wziąć? W sumie nie wiem, co jest lepsze. Dobra, czekajcie, bo tu będziemy chyba zaraz na bezpośredni kontakt. Prawie że... No! Jaki cipek. Dobra. Mamy dużo ammo, z H P nie jest źle. Także napieramy. Kurde, that's the last of them. Ile ja już to razy słyszałem. Uuu. Tu jest jakaś wiocha. Pewnie zaraz będzie większa haja. Aha, już. Nasi oczywiście głusi ślepi. To, to jest kompania... Kompania para żołnierzy. Paramilitarna kompania głuchych i niedowidzących. No ale trudno. Nikogo nie wolno dyskryminować, to i takich do wojska widocznie biorą.
W ogóle takie chaty to się chyba dało... Może to niekoniecznie w tej misji, ale pamiętam, że ta, jakieś takie chaty normalnie szło rozwalać. Dobra, ja tu... <gasps> O kurwa. To żem się zdziwił. Dobra, pyk, pyk, pyk. Na szybkości. I teraz uwaga, jak na filmach. <laughs> Wiedziałem, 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 że mi to nie wyjdzie. Co ty mi tu będziesz teraz dogorywał, kolego? Nie mam czasu na takie ciulstwa. Dobra. Ale kto strzela? Widzę, że nasi koledzy tutaj perfekcyjnie zabezpieczyli, prawda, placówkę. Wybornie. Do co do jednego wroga wszystko wyczyszczone. Kurde, ja już widzę, ja już widzę te misje potem dalej, co będą. A tutaj potem im dalej to będzie trudniej w zasadzie. Tak jak to jeszcze w starych grach było. O, rozwalają się chatki. Dobra. Ja tu trochę przyszarżuję, bo mi jest szkoda czasu. Tu chyba czysto.
Covering fire!
Niech tam osłonią ogniem. Dobra. Kurde, oni tu są jak robokopy normalnie niektórzy, tacy mocni. To jest niewiarygodne. Dobra.
Root 'em out of those huts, boys!
Ej, tam napiera. No, dał sobie radę. Tam jeszcze jakiś numerant. O, tam są. O kule bele. Dobra, tu kumpel dał sobie radę. Hya, hya. Nie ma tutaj litości. Nie patrzymy tam, czy strzelamy w plecy, czy nie w plecy. To jest wojna. Oni nas też nie oszczędzają. A oni w ogóle jakby mogli, to by nas pewnie jeszcze na pal nabili i zjedli. Dobra, muszę się zabandażować, bo ze mnie, ze mnie się leje jak z... Jak z postrzelonego Niklausa. Tak bym to nazwał. Co? Gdzie on bił? Tutaj?
No jak najbardziej, że tak powiem, jak najbardziej. Dobra, kurde, nie dać im żadnego wycofingu. Ja tylko muszę się teraz doleczyć.
Patch me up, Jim.
Jimmy, chodź sam, napraw mnie. Nie żigej, nie żigej, bo żech nie jest zaś taki obrzydliwy. Co to był za dźwięk, słyszeliście to? To chyba od Origina coś było. Dobra. Tu będzie na pewno gruba akcja. Co już zresztą widać. LOL? On to chyba był tak samo zaskoczony jak ja. Panie, jak ja mam zniszczyć wieżę radiową? Jak ja nie mogę na... Ła, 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 ła. LOL! Moi drodzy, co ja robię? Co ja ro... Kuwa, no fajny. Ja potem się... Ja potem dojdę do tego, kto to rzucił. Co za geniusz. Jeden z drugim. Zaraz to zdupca. O, apteka, dobra. Nie, no dobra, to przesadziłem. Ja bym, ja bym wydupiał, no nie wiem jak wy, nie? Czy oni są...
We got Zeke's! Someone get on that machine gun!
To było dziwne. O kurde. Ładuj, ładuj. Teraz pokażemy żółtym, jak w Europie się walczyło. Omaha Beach i te sprawy. Ciulej. Ja pierdzielę, ile... Ile może człowiek przyjąć kul z takiego karabinu? Ja myślę, że nie powinien móc nawet jednej. Ja wiem, że to nie jest symulator. I że to jest trudny poziom, ma mi być ciężko. Ale kuwa. That's too much. O! Nasi koledzy też prują. Dobrze.
No. Kurde. Taką czajankę próbował zrobić. Nie ma, moi drodzy, czajanek. Nie ma. Co wy mi tu proponujecie? Nie, ja taki mam. Znaczy mam Springfielda, ale to jest patriotyzm regionalny.
Grab a knee, catch your breath. We're heading out in five. Great work, men. We're halfway home, men. Baker Squad. Your objective is to destroy the island's fuel supply.
Połowa za nami. No, nie wrzucałbym słów na wiatr generalnie.
I'm gonna take Able and scout out our extraction point. We should have gotten that tower down quicker.
Ale jak tam chcą, nie?
Now let's just hope that we got those Jap flyboys before they can spot us.
No i nie idzie najgorzej. Nawet całkiem spoko. W tej dżungli się ciężko walczy, może w tej misji już będzie dzień. Bo w nocy to naprawdę ja ledwo tam, ledwo w tym gąszczu tam widzę tych wrogów. Eee, przepraszam, zaś się nie wyspałem tej nocy. Ach. Także mam nadzieję, że może teraz będzie już coś trochę inaczej. A, to kojarzę, kurde, oni tu będą takie transportery, znaczy, będą takie patrole robili autami. O, no i jest dzień.
After we cleared out the village, we headed into the jungle. Frank said the only thing more important than taking out their communications is getting rid of their fuel supply. This little island's a gas station for the Jap Navy and could be a key to Guadalcanal. Our plan is to blow the fuel dump and get the hell out of Dodge.
All right, boys.
O, i teraz mam fajny karabinek.
This road here should lead straight to the fuel dump.
Nawet powiem szczerze, nie wiem, jak on się nazywa.
They're crawling with Japs, so stick to the bush as much as you can. Tommy, take point and keep your eyes peeled for sirens.
Ja bronię raczej, moi drodzy, znam z tego teatru działań, że tak powiem, europejskiego, a tutaj te bronie... No nie wiem, co to jest, kurde. To jest w każdym razie, to nie jest amerykańskie, nie? To jest japońskie chyba. Ja te, te, te bronie... Znaczy te bronie, to mi jakoś źle brzmi dalej. Te rodzaje broni z tamtego teatru działań to tak powiem szczerze, tak sobie znam. Co to jest? Ptaszki? Ej, jedzie transport właśnie, znaczy ten patrol taki. Można oczywiście na nich zrobić zasadzkę, wyskoczyć i ich tutaj zdziesionować. Ale ja tutaj też będę... O, patrzcie, jak ładnie to wygląda. Kurde, jak na tamte czasy. Superancko. Ja tutaj będę próbował też może na tyle, na ile się da. Po cichu. Dobra. To by było na tyle tego po cichu. Po co ja wstałem? Ja już się tak rozochociłem cały.
Go, go, go!
Przez takie rozochoce... Rozochocenia się ginie. A, wysiedli. Dobra, już będą... Już będziemy ich mieli z głowy.
Great shot, Will!
O, pali się jeep. Zarociulnie. Tam jest taki mały problem, że tam jest K M.
Nice shooting, Tom!
Dobra, trochę się go tam udało porobić.
Get that Jap!
Dobra, ja tutaj wykonam brawurową szarżę.
Behind you, Tom! Everyone, back!
Aha. No, to już w zasadzie, jak to się mówi, woda po... Musztarda po obiedzie, o, w ten sposób, o to mi chodziło. Ej, ktoś tam coś skamlał jeszcze po azjatycznemu. Ej, no ktoś tu gada.
I lost him!
A to może tam gdzieś po drugiej stronie. Po drugiej stronie tej ściany udającej dżunglę.
Covering fire!
Covering fire!
Covering fire!
Ja pamiętam, że ja tu miałem duże problemy, żeby się znaleźć w tej dżungli w ogóle.
Come on, let's go!
Where'd he go?
Ej, no mam cały czas wrażenie, że oni krzyczą gdzieś tutaj dosłownie obok.
Keep moving!
Ale moi drodzy, a tam! O, jak ładnie dostał. Dobra. Ja bym sobie tutaj w ogóle zapisał, moi drodzy, i będziemy kontynuować dalej. Oczywiście, jeżeli wam się podoba, bo chcę, żeby te odcinki były mniej więcej równej długości, czyli takie gdzieś po pół godziny właśnie. Także jeżeli wam się, moi drodzy, ta seria z Medala dalej podoba, to napiszcie mi proszę w komentarzu pod spodem, zostawcie łapkę w górę. No i zapraszam was też serdecznie na Facebooka, na Hitboxa, do wszystkiego macie linki pod spodem. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, moi drodzy, i trzymajcie się.